Z czego jest znana francuska wieś? Z wina? Z wędlin? Z bagietek? Może z magdalenek? No cóż, całą resztę mam na pace. Wracam do Polski. No i już witam ponownie z magazynu w Carrington Serwis. Przywiozłem właśnie części z Francji. To był długi wyjazd, mocno bezsenny. Natomiast trzeba po prostu zaopatrzyć nasze projekty w rzeczy, które są potrzebne do bieżących prac renowacyjnych, tak żeby robota nie utknęła w toku, ponieważ na przykład czegoś nie ma. Więc przywiozłem, jak widać, trochę opon do dwóch projektów, które robimy. Do polskiego Willysa z wyspy Wolin Firestony oraz D-Stony, czyli te bardziej budżetowe, ale też ok, do projektu z Olsztyna. To jest Willys, który przyjechał z Olsztyna, ale wcześniej przyjechał z Włoch, a może nawet gdzieś tam jeszcze z Francji, także ogólnie taki dosyć europejski samochód. No i 4 opony do GMC, na razie tylko 4, bo GMC to jest mój prywatny projekt, a one trochę kosztują. No i mnóstwo różnych tutaj innych detali, które zaraz pokażę. Na przykład tutaj jest sztapelek 8 felg kombatów. To są te właściwe felgi, które powinny być używane w Willysie. Rozkręcane dwuczęściowe to są te czarne, produkcji podobno brazylijskiej. Nie wiem, być może, natomiast są w tej chwili najlepszą opcją dostępną. Nie są tak drogie. Można oczywiście taniej kupić oryginał, owszem, ale on będzie w dużo gorszym stanie albo w nie wiadomo jakim stanie. I teraz dlaczego 8? Dlatego, że a nie 10, tak? No bo w Willysie jest 5 felg. Dlatego, że Willys z Wolina ma koło na zapas i to jest oryginalna felga i nie dość, że nie jest to kombat, to jest to felga typu solid, czyli zanim weszły kombaty w Willysach Slat Grillach, w Fordach GP, w Willysach MA, w Bantamach prawdopodobnie też to były te same felgi. Były felgi, które nie były rozkręcane, jednoczęściowe, które wyglądają Podobnie jak felga z Żuka, ale to zupełnie nie jest to samo. Tak samo podobnie jak felga z Hotchkissa, ale to też jest zupełnie coś innego. Więc jeżeli komuś się wydaje, że, bo to nawet w książkach takie rzeczy, takie błędy widziałem, że pełna felga jest ok, bo takie były na początku wojny, jeżeli ktoś już w ogóle o tym wie, no to nie jest ok, bo felga z Żuka wygląda inaczej niż felga Solid wczesna w Slat Grillu. Felga z Syreny tak samo wygląda inaczej, a takie też rzeczy tutaj się przewinęły. I felga od Hotchkissa też wygląda inaczej. Combat to jest felga, która była najczęściej używana podczas II wojny światowej, bo od 1942 roku do 1945, więc to jest taki pewnik, ale jeżeli mamy Slat Grilla, Forda GP, Bantama, Willisa MA, no to to może być tylko i wyłącznie Solid. Oryginały bardzo ciężko dostępne. Ja miałem kiedyś jedną sztukę, była na przyczepie, którą kupiłem z Bielska Białej, która też od wojny była w Polsce, a z drugiej strony był Combat, który był mocno zmasakrowany. No i ten Solid w każdym razie na tym Willisie z Wolina, on był od wojny jako koło zapasowe na tym samochodzie. I pozostałe felgi zostały kiedyś przez właściciela wymienione na przedni most, który się okazał tylko w zasadzie pochwą mostu i to w dodatku uszkodzoną, więc to był nietrafiony interes. Natomiast została ta jedna felga, ten Solid, i tutaj rozmawialiśmy z właścicielem, z Tomaszem, czy założyć też Kombata replikę na zapas, czy może zostawić właśnie tego Solida. No i zaproponowałem, że w sumie ciekawą opcją było zostawienie tego Solida jako historia tego samochodu. No bo jest to jednak ciekawe, tak, że felga wczesnowojenna utrzymała się na samochodzie całą wojnę, on wrócił do Polski i jeszcze po wojnie jeździł z tym kołem i nie jest to felga z Żuka. Więc zostawiamy tam tego Solida. On powinien do nas trafić jakoś po nowym roku. Tomasz ma przywieźć. I to będzie na tych Firestone'ach, natomiast na tych D-Stone'ach cztery felgi będą te właściwe na mostach. Repliki też kombatów, natomiast na zapasie będzie też kombat, ale oryginalny i akurat tutaj Michałowi udało się kupić całkiem fajny oryginał. Już pokazuję. No i proszę bardzo, no i generalnie ona jest prawie idealna. Ma kilka takich wgnieceń tutaj, jak ktoś chciał rozdzielać po prostu koło. Troszeczkę rant pouszkadzany, pewnie też od odbijania opony, ale ogólnie niewyrobione otwory. Tutaj tak samo na wentyl. Tabliczka jeszcze jest. Z drugiej strony tabliczki już nie ma. Troszkę są wyrobione te otwory, też nie wszystkie, ale naprawdę jest to całkiem niezła oryginalna felga.
No i tak, także tak będzie wyglądało z kołami na tych samochodach. Przywiozłem też dętki, flapy, tam też leżą takie fartuchy, o tamto, które zabezpieczają dętkę przed zgnieceniem przy skręcaniu właśnie koła. Resory do wolinowego Willisa, tam są dętki, filtr powietrza, blackout, łopata jest nawet do Willisa z Gdańska, tam jest też rura wydechowa do niego. Tam jest też półresor, który pójdzie do wolinowego. Sporo rzeczy, tu jakieś półosie nawet. No zobaczcie. No więc tak, tutaj mamy części do Dodge'a dla Marcina z Bielska. Pozdrawiam, Brzuchu. To są części do silnika, korbowody, sworznie, tłoki i pierścienie. Tam są flapy, tu są mocowania do radia, tam jest wał napędowy dla Pawła. Tutaj są resory do wolinowego, tu są uszczelniacze na przykład do mostów, do wałków atakujących, to są mocowania do resora, do mostu, nakrętki, przewody zapłonowe. To są uszczelniacze też akurat do Dodge'a, do reduktora. Półośki do Willisa, tu jakiś jest chyba wkład lusterka. Tu jest, nie wiem, co to jest. Coś tu, a, mocowanie do siekiery. Pasek klinowy, oliwiarka, pedały, blackout, cewka, tam są te dętki, różne takie małe rzeczy, na przykład zestaw mocowania przewodów paliwowych. Tu są strzemiona, te bolty do resorów, nakrętki kół na przykład. Też ciekawe rzeczy. Tu kolejne, bo one oczywiście też są z prawym gwintem, z lewym gwintem. Znowu tutaj doczka. Znowu doczka. Znowu doczka. Także możemy załatwić części w zasadzie do wszystkich tych amerykańskich pojazdów wojennych. To też jest Dodge. Czy to będzie GMC, czy Dodge, czy Willys. Tu na przykład są uszczelniacze półosi do Willisa. Tu jest fajna rzecz, to jest blackout. Mocowanie to replika, ale sam blackout jest oryginalny i zobaczcie, ile tutaj było wojskowych remontów, ile warstw farby było nakładanych na ten oryginał, a pod spodem jest wciąż ten oryginalny czarny kolor blackoutu. Zobaczcie, to wszystko to są wojskowe remonty. To nie tylko u nas tak było, we Francji też. I wyobraźcie sobie, że ten 6-woltowy wkład wciąż działa. Moim zdaniem super.
Tu mamy na przykład kompletny filtr oleju, wkład. Tu jest łopata, ona jest z 39 roku. Z takim oryginalnym drewnem, trochę poniszczonym, ale całkiem niezłym. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj Darek odczytał, że to 39 rok. No i tu jest opona Deestone, takiej Wam jeszcze nie pokazywałem. I one są dostępne, są tanie, działają, są gumowe. I teraz porównując to, na przykład to jest Firestone z takimi jeszcze wypustkami tutaj dodatkowymi. I to jest tak, jak oryginalnie Firestone robił podczas wojny. Tutaj na przykład jest Deestone, to on jest bardziej taki, powiedzmy, w stylu Goodyeara. Tak bym powiedział. Oczywiście to jest Tajlandia, no ale no, co zrobić. Firestone z kolei jest, gdzieś tu powinno być napisane, ale są zrobione w Stanach. Na 100%. Także różne opony są dostępne w zależności od tego, na czym komu zależy, czy na cenie, czy na oryginalnym znaczku, czy na jakości. Można wybierać. Naprawdę już w jednym odcinku o tym mówiłem. To jest chyba 38 tydzień 19 roku. Także to są nówki, a opony do GMC. Nie wiem, gdzie to się sprawdza. Safety warning. Też są zrobione w Tajlandii. Takie czasy. Co tu dodać? No tutaj będę musiał się troszeczkę jeszcze przyjrzeć, żeby się dowiedzieć, kiedy były produkowane, ale widać, że na magazynie były ptaki. No. Także teraz czeka mnie żmudny proces segregacji tych części, co dla którego klienta, co dla którego projektu, bo to są części nie tylko dla aut robionych u nas, ale też dla aut robionych przez swoich właścicieli.